Jesteśmy dokładnie na półmetku sezonu w eWinner drugiej lidze. W kolejce kończącą rundę nie zabrakło emocji i pięknych trafień, a także niespodzianek, gdyż punkty stracił zarówno lider, jak i wicelider rozgrywek. Tak wygląda plan gier 17. kolejki. Liderująca Stal grała we Wronkach z Lechem, natomiast wicelider z Chorzowa wybrał się do Krakowa na Suche Stawy. Rozpoczęliśmy natomiast kolejkę w piątkowe popołudnie w Chojnicach. Będąca na trzeciej pozycji Chojniczanka podejmowała KKS Kalisz, chcący piąć się w górę ligowej tabeli. Pierwsza okazja w tym meczu stworzona przez gospodarzy w 21 minucie. W polu karnym po strzale Cegiełki piłka spadła na nogę Skrzypczaka, jednak snajper drużyny z Chojnic nie zdołał trafić w światło bramki. Pierwsze ostrzeżenie dla KKS-u, natomiast drugiego już nie było. W 28 minucie zza pola karnego uderza Mateusz Cegiełka i robi to naprawdę w świetnym stylu. Idealne było to uderzenie i nie miał żadnych szans na skuteczną interwencję Krakowiak. Chwilę po straconej bramce próbuje odpowiedzieć KKS. Po tej centrze uderza Giel, ale dobrze w bramce spisał się Kamil Broda. Kilkadziesiąt sekund później kontra Chojniczanki. Świetne podanie Karbowego, a piłkę do siatki pakuje Tomasz Mikołajczak, podwyższając tym samym na 2-0. Warto odnotować asystę Filipa Karbowego w debiucie w barwach Chojniczanki. Kaliszanie gola kontaktowego szukają jeszcze przed zmianą stron. W 41 minucie w polu karnym jest Majewski, a z jego strzałem dobrze radzi sobie Broda. Drugą połowę lepiej mogła otworzyć Chojniczanka, ale po tym zamieszaniu w polu karnym obronną ręką wyszli goście. 55 minuta. Po centrze z rzutu wolnego główkuje Piotr Giel, no i futbolówka trafia do siatki. Próbował tam jeszcze interweniować jeden z zawodników gospodarzy, ale nie udało mu się uchronić drużyny przed stratą gola. KKS nie zamierza się zatrzymywać po tym golu. W 73 minucie jeszcze jedna dobra szansa Giela, ale po raz kolejny dobrze w bramce spisuje się Kamil Broda. Udany mecz młodzieżowca wypożyczonego z Wisły Kraków, który wydatnie pomógł Chojniczance w ważnym triumfie nad KKS-em. We Wronkach spotkały się dwie drużyny, które w ostatnich tygodniach imponują formą. Rezerwy Lecha nie przegrały 8 kolejnych meczów, natomiast Stal ma w dorobku 5 z rzędu zwycięstw. Pierwsi atakują gracze trenera Daniela Myśliwca, ale Lech stara się odpowiedzieć. Dośrodkowanie Ksawerego Kukułki, a Filip Wilak próbuje zaskoczyć niepokonanego w ostatnich tygodniach Wiktora Kaczorowskiego. Teraz z kolei goście. Piłkę w polu karnym otrzymuje Patryk Małecki. Indywidualna próba doświadczonego pomocnika i słupek ratuje w tej sytuacji gospodarzy. Małecki jednak nie rezygnuje z szukania swojej bramki. Rzut rożny miejscowych kończy się taką właśnie kontrą dla zespołu z Rzeszowa. Były piłkarz Wisły Kraków trafia jednak tylko w boczną siatkę. W drugiej połowie Stal nadal przeważała. To akcja lewą stroną Andrei Prokicia. Na dalszym słupku futbolówki sięga Damian Michalik, ale techniczne uderzenie najlepszego strzelca Stali Rzeszów broni Bartosz Mrozek. A to już czas doliczony tego spotkania. Stal cały czas szuka jedynego gola, który zapewni 3 punkty. Prokić wykłada piłkę Bartłomiejowi Poczobutowi, ale jego uderzenie mija lewy słupek bramki Kolejorza. Ostatecznie lider traci punkty we Wronkach i to Lech może pochwalić się serią, która trwa nadal.
Zaglądamy do Krakowa, gdzie Garbarnia po ostatniej porażce z Wigrami chciała wrócić na ścieżkę zwycięstw, ogrywając ostatni w tabeli Sokół Ostróda. W pierwszych fragmentach nieco niespodziewanie aktywniejsi jednak goście. Najpierw szczęścia szukał Skórecki, a następnie próbował Kurowski, ale oba strzały okazały się niecelne. W kolejnych minutach przewagę mieli już gospodarze. To minuta 26, gdy do pozycji strzeleckiej doszedł Banach, ale jego główka nie trafiła w światło bramki. Po ponad pół godzinie celny strzał zdołał oddać Korbecki, ale był to strzał zbyt lekki, aby zaskoczyć Staniszewskiego. W pierwszej połowie jeszcze jedna szansa Sokoła. Tutaj widzimy strzał Rugowskiego, który na raty wybronił Frontczak. To już druga część meczu, gdy pod obiema bramkami działo się jeszcze mniej. W 55. minucie groźnie w pole karne wpadł Michał Klec, ale znów na posterunku był Staniszewski. Z kolei Sokół swoją najlepszą szansę miał na nieco ponad kwadrans przed końcem. Strzał oddał Stępień i w tej sytuacji słupek uratował Garbarnię. W Krakowie podział punktów po bezbramkowym remisie. Chimeryczne w ostatnich tygodniach rezerwy Śląska podejmowały Olimpię Elbląg, która na wyjazdach w tym sezonie miewa problemy z gromadzeniem punktów. Odważnie rozpoczęli wrocławianie. To już 17. minuta spotkania. Składna akcja gospodarzy. Piłka dociera do Szymona Krocza, który wykłada ją Sebastianowi Bergierowi. Strzał przy dalszym słupku i Śląsk obejmuje prowadzenie. Olimpia dąży więc do odpowiedzi. Piłkę w tej sytuacji w polu karnym zgarnia Piotr Kurbiel, ale przenosi ją nad poprzeczką. To jednak pierwszy sygnał dla graczy Śląska, a goście na tym nie poprzestają. Dokładne dośrodkowanie z lewej strony i dosłownie centymetrów zabrakło teraz Michałowi Czarnemu, by umieścić piłkę w siatce. Słupek ratuje gospodarzy. To już druga połowa tego spotkania. Sunie na bramkę Olimpii atak miejscowych. Bergier wykłada piłkę Szymonowi Kroczowi, a pomocnik Śląska jest popychany w polu karnym. Do piłki ustawionej na 11 metrze podchodzi Sebastian Bergier i zamienia tę sytuację na gola, a Śląsk powiększa zaliczkę w tym spotkaniu. Gospodarze tym się jednak nie zadowalają. Po tym sprytnie rozegranym rzucie wolnym dyspozycję bramkarza Olimpii Mateusza Dudka sprawdził Szymon Michalski. Olimpia jednak w defensywie popełnia kolejne błędy. Tutaj linia obrony gości zostaje rozklepana w dziecinny sposób, a dzieła zniszczenia dokonuje Szymon Krocz. 3-0 dla rezerw Śląska Wrocław, ale to jeszcze nie koniec tego meczu. Teraz dokładnie dośrodkowuje Bartosz Boruń, a bliski zdobycia swojej bramki był Bartosz Marchewka. Na posterunku jednak golkiper gości. Wrocławianie nie chcieli się zatrzymać do samego końca. W kolejnych próbach górą był jednak Mateusz Dudek, a Śląsk wygrał ten mecz 3-0. Wrocławianie rehabilitują się za porażkę w Chorzowie, z kolei Olimpia doznaje czwartej już wyjazdowej porażki w tym sezonie. Do derbowego pojedynku doszło w Siedlcach. Pogoń gościła zespół Znicza Pruszków, a mecz ten miał duże znaczenie dla układu w dolnej części tabeli. W pierwszych minutach sporo działo się na murawie. Już w trzeciej minucie blisko zdobycia bramki był Mateusz Piotrowski, jednak piłka minimalnie minęła cel. Przed upływem kwadransa zaatakował także Znicz. Groźnie uderza Łukasz Kosakiewicz, ale na posterunku był tu Bartosz Klebaniuk, który wykazał się dobrym refleksem. To już 29. minuta, kiedy po niezłej wymianie podań w pole karne wpada Krystian Miś, piłka ostatecznie ląduje pod nogami Macieja Górskiego, a były piłkarz Znicza nie zmarnował tej okazji i zdobył swoją siódmą bramkę w tym sezonie.
Przed przerwą Pogoń mogła jeszcze podwyższyć prowadzenie, ale po główce Wichtowskiego zdołał sparować piłkę Jurczak. Druga odsłona zaczęła się z kolei od dobrej akcji zawodników z Siedlec. Po zgraniu piętą Przybeckiego uderzał Górski, ale na linii strzałów znalazł się jeden z defensorów Znicza. Chwilę później w natarciu goście. Na strzał decyduje się Łukasz Hrnciar i niespodziewanie piłka ląduje w siatce. Nie zareagował Klebaniuk i w Siedlcach mamy już remis. Kolejna akcja Znicza w 69 minucie. Tym razem po centrze Drobnaka lot piłki przecina Shuma Nagamatsu i dzięki Japończykowi teraz to Znicz ma jedną bramkę przewagi. Dwa ciosy zadane przez gości z Pruszkowa, po których Pogoń się już nie podniosła i nie potrafiła zagrozić bramce Znicza aż do końcowego gwizdka. Ważne 3 punkty jadą więc do Pruszkowa. To Grodzisk Mazowiecki, gdzie szukająca przełamania Pogoń podejmowała Wigry Suwałki, które na teren Beniaminka przyjechały już bez Dawida Szulczka, a z Grzegorzem Mokrym na ławce trenerskiej. W trzeciej minucie wynik otworzyć mogli gospodarze, ale strzał Wrzesińskiego zatrzymał się na bocznej siatce. Kilka chwil później z kontrą ruszają goście. Błąd Zimera próbuje wykorzystać Gojko, ale nie powtórzył swojego wyczynu z poprzedniej kolejki i tym razem spudłował. W pierwszym kwadransie jeszcze jedna szansa Beniaminka. Błąd popełnia Lewandowski, z czego błyskawicznie korzysta Gianfranco Sarmiento i Kolumbijczyk otwiera wynik. Gol na 1-0, a 5 minut później powinni odpowiedzieć zawodnicy z Suwałk, ale w dogodnej sytuacji przestrzelił Bogusławski. Następne fragmenty meczu nieco spokojniejsze, choć jeszcze przed przerwą z kontrą rusza Pogoń. Po niej dobrą okazję ma Wrzesiński, ale przegrywa ten pojedynek z Zochem. W drugiej połowie nadal gospodarze próbują pójść za ciosem. Z tym strzałem Sarmiento radzi sobie Zoch, a kolejna akcja w minucie 63. Po dograniu Wrzesińskiego w poprzeczkę trafia Sarmiento, ale poprawka snajpera Pogoni jest już skuteczna i Beniaminek odskakuje na dwa trafienia. Wigry nie zamierzały się jednak poddawać. W 79 minucie dwa groźne strzały. Najpierw dobrze obronił Haluch, a po chwili piłka minimalnie minęła bramkę. 4 minuty później kontynuują natarcie goście z Suwałk. W polu karnym piłka dociera do niepilnowanego Kosejego Iwao i Wigry łapią kontakt. Nadzieje Suwalczan nie trwały jednak zbyt długo. W 88 minucie z indywidualną szarżą ruszył Mateusz Lisowski, kończy ją strzałem i mamy 3-1. Bramka ta pieczętuje zwycięstwo Pogoni, która dopisuje długo wyczekiwany komplet oczek. GKS Bełchatów i Radunia Stężyca to drużyny z przeciwległych biegunów tabeli, ale zespół trenera Patryka Rachwała przede wszystkim punktuje na własnym terenie, natomiast gra Beniaminka na wyjazdach pozostawia jeszcze wiele do życzenia. W Bełchatowie goście nie chcieli jednak popełniać błędów z wcześniejszych meczów i śmiało ruszyli do ataku. To 21 minuta. Piłka dość przypadkowo dociera do Wojciecha Łuczaka, ale strzał pomocnika gości jest minimalnie niecelny. Jedni i drudzy szukali swoich szans w uderzeniach z dystansu, ale właściwie w pierwszej połowie najgroźniej pod bramką GKS-u było po tym błędzie Kevina Komara. Na szczęście w porę go naprawił bramkarz gospodarzy.
Miejscowi odważnie zaczynają grać w połowie drugiej. To indywidualna próba Łukasza Wrońskiego, ale na posterunku był Kacper Tułowiecki. Cały czas bez bramek w Bełchatowie, a to już 64. minuta. Dośrodkowanie na dalszy słupek, jest tam Wojciech Fadecki i po jego strzale Radunia obejmuje w Bełchatowie prowadzenie. Goście po tym golu poczuli się coraz pewniej. Patrzymy na tę akcję w trójkącie. Baszłaj, Łuczak i Fadecki. Dmytro Baszłaj ma doskonałą szansę na drugiego gola, jednak górą bramkarz gospodarzy. GKS jeszcze walczy, szuka swojej okazji, ale tak jak chociażby przy tej próbie, bramkarz Raduni zachowuje się bez zarzutu. Cały czas więc jednobramkowe prowadzenie gości, a to już ostatnia minuta czasu podstawowego. Dośrodkowuje piłkę w pole karne Wojciech Łuczak, a tam wykorzystuje błąd bramkarza gospodarzy Michał Miller. Wprowadzony w drugiej połowie zawodnik ustala wynik spotkania, chociaż jeszcze w ostatnich sekundach gospodarze starali się zdobyć chociaż honorową bramkę. Skuteczność nie była jednak tego dnia mocną stroną Bełchatowian i Radunia ostatecznie wygrała w delegacji po raz drugi w tym sezonie. Motor Lublin chciał zakończyć niezbyt udaną pierwszą rundę zwycięskim meczem w derbach regionu z Wisłą Puławy. Beniaminek jednak spisuje się jesienią naprawdę dobrze i w trzeciej minucie próbuje to pokazać. Rzut wolny wykonuje Bartłomiej Bartosiak i zamienia to na gola. Fantastyczne otwarcie gości, no ale Motor dąży do wyrównania. Po tym błędzie Piotra Owczarzaka niewiele zabrakło, ale Piotr Ceglarz nie zdołał umieścić piłki w siatce. Ciekawy jednak początek tego meczu. To 24. minuta. Akcja miejscowych prawą stroną. Ceglarz posyła niemal idealną piłkę na przedpole bramki Owczarzaka, a precyzyjnym strzałem pod poprzeczkę popisuje się Michał Fidziukiewicz. Długo czekał na swojego kolejnego gola, najlepszy strzelec drugoligowych zmagań, a po kilkunastu sekundach ma następną okazję. Znowu bardzo dobra praca Ceglarza, ale tym razem lepszy od napastnika Motoru był bramkarz Wisły. Beniaminek rewanżuje się również groźnymi próbami. Rzut rożny dla Wisły. Czysto trafił w piłkę Kacper Kondracki, a jeszcze tor jej lotu próbował zmienić Ariel Wawszczyk. Teraz z kolei gospodarze. Indywidualna próba Filipa Wójcika, ale nie daje się zaskoczyć Owczarzak. Ciekawe spotkanie w Lublinie. Jedni i drudzy szukają swoich szans. Po tym rzucie rożnym strzał Bartłomieja Bartosiaka powinien właściwie być asystą. Fantastycznej okazji nie wykorzystał jednak Emil Drozdowicz. Doświadczony napastnik nie trafił nawet w światło bramki. Po pierwszej połowie remis, ale kibice z pewnością nie mogli narzekać na poziom spotkania. To już druga część meczu i akcja gospodarzy. Po rzucie rożnym próbuje Damian Sędzikowski, ale niewiele w tej sytuacji zabrakło przede wszystkim Wójcikowi. A to kopia sytuacji sprzed kilkudziesięciu sekund, w której Sędzikowski jest faulowany w polu karnym. Arbiter nie ma wątpliwości, a Fidziukiewicz uderzeniem od poprzeczki daje prowadzenie miejscowym. Piłkarze Motoru grają ofensywnie i nabierają rozpędu. Patrzymy na tę akcję lewą stroną, po której na listę strzelców wpisuje się ten, który w pierwszej połowie tak pomagał przy próbach kolegów, czyli Piotr Ceglarz. 3-1 Motor prowadzi z Wisłą na niespełna kwadrans przed końcem spotkania. Goście szukają jeszcze bramki kontaktowej, nawet w czasie doliczonym, co jednak srogo ich kosztuje. Po tym błędzie w środku pola dwójkową kontrę miejscowych kończy strzałem do bramki Maciej Firlej. Wisła zasługuje na brawa, chociażby za walkę do samego końca, ale w wyniku nie była w stanie odmienić. Motor wysoko wygrywa ten mecz.
A na koniec pojedynek znajdującego się w strefie spadkowej Hutnika Kraków z wiceliderem z Chorzowa. Wskazanie faworyta nie było więc przed tym meczem trudnym zadaniem, no i pierwsze minuty zgodnie z przewidywaniami należały do faworyta ze Śląska. Jednak Hutnik nie zamierzał oddawać pola rywalowi. Patrzymy na ten rzut rożny, po którym chorzowianie tak niefortunnie wybijają piłkę, że nabijają Piotra Stawarczyka i były gracz niebieskich daje prowadzenie Hutnikowi. 1-0, a nie minął nawet kwadrans gry. Gol podziałał mobilizująco jedynie na gospodarzy. To druga połowa meczu. W tej sytuacji Daniel Ojo-Kowalski bliski pokonania bramkarza Ruchu, ale Jakub Bielecki fantastycznie interweniuje. Teraz patrzymy z kolei na kontratak w wykonaniu Hutnika. Piłka dociera do Krzysztofa Świątka i ponownie bardzo dobrze w bramce golkiper niebieskich. Chorzowianie w dużych opałach od początku drugiej połowy. To kolejny błąd zawodników Ruchu w defensywie i bliski zdobycia swojej bramki w tym spotkaniu był Hafez. Patrzymy z kolei na jedną z nielicznych prób chorzowian. Łukasz Janoszka dostrzega na prawej stronie Tomasza Wójtowicza, ale młodzieżowiec niebieskich nie jest w stanie zaskoczyć bramkarza Hutnika. Nadal więc 2-0 dla gospodarzy, a to ich kolejna próba. 70. minuta spotkania. Dośrodkowanie z lewej strony Zmorzyńskiego. Krzysztof Świątek wyskakuje ponad głowy obrońców Ruchu i Hutnik prowadzi już z wiceliderem drugiej ligi 2-0. Szał radości w Nowej Hucie, bo takiego wyniku chyba mało kto się spodziewał. Niebiescy tylko momentami przypominali w niedzielne popołudnie drużynę z czuba drugoligowej tabeli, ale finalizacja poszczególnych akcji pozostawiała wiele do życzenia. Wizytę w Krakowie Ruch zakończył więc na 0, bez bramek i bez punktów.
To był ostatni gwizdek spotkania 17.
Hutnik natomiast w najlepszy możliwy sposób pokazuje, że jeszcze się nie poddał.
kolejki eWinner drugiej ligi. Hutnik wygrywa.
Tak wygląda komplet rezultatów 17. kolejki eWinner drugiej ligi. Punkty straciła Stal Rzeszów, a niespodziewaną porażkę poniósł Ruch Chorzów. Ponadto długo wyczekiwane trzy oczka zgarnęły Motor i Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Patrzymy na tabelę na półmetku sezonu, gdzie pewnie lideruje Stal Rzeszów. Drugi jest Ruch, a podium uzupełnia Chojniczanka. W strefie barażowej także Radunia, rezerwy Lecha oraz Olimpia Elbląg. W dole tabeli pod kreską niezmiennie znajdują się Pogoń Grodzisk Mazowiecki, GKS Bełchatów, Hutnik Kraków oraz Sokół Ostróda. Swoją sytuację poprawili piłkarze Pogoni i Hutnika. W klasyfikacji strzelców dwa trafienia dopisujemy liderującemu Michałowi Fidziukiewiczowi, który ma na swoim koncie 15 bramek. A to już plan pierwszej kolejki rundy rewanżowej, która zostanie rozegrana w najbliższy weekend. Liderująca Stal pojedzie do Krakowa na mecz z Garbarnią, z którą w pierwszej kolejce wysoko wygrała. Z kolei wicelider Ruch zmierzy się z Pogonią Siedlce. Wydarzenia następnej kolejki podsumujemy tradycyjnie na początku przyszłego tygodnia w naszym magazynie. Zachęcamy do subskrybowania kanału Łączy Nas Piłka TV i dziękujemy już za uwagę.